Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj pierwsza na moim kanale bitwa z World of Tanks z komentarzem na jednym z moich ulubionych czołgów 10 poziomu T57 Heavy. Mapka Rzeka Perłowa, losowanie na dziesiątki, dziewiątki i ósemki. Na początku zazwyczaj jeżdżę heavykami w to miejsce po to, żeby mieć możliwość zastanowienia się, czy jechać na przepychacz, czy jechać na środek mapy. W zależności gdzie widzę większą szansę, tam się udzielam. Tutaj na razie analiza sytuacji. Dochodzę do wniosku, że tak moja drużyna puszuje przepychacz, że będzie to dobra okazja na to, żeby pomóc tutaj rozprawić się z tymi dwoma czołgami. I magazyny w gotowości, pierwsza ofiara już na celowniku. Pozostaje tylko formalność. Co prawda liczyłem, że uda się tutaj Contradictiusa dobić, natomiast zrobił to mój kolega, to w sumie nie wyszło aż tak źle. Kolejna ofiara na moim celowniku niestety znika szybciej niż przypuszczałem. Błyskawicy już w grze nie ma. I teraz ważny moment, bo nie lubię wyjeżdżać tam prostą tą alejką, ani tą alejką, która na górkę prowadzi, bo często tam trafiam na stojących snajperów i jestem zablokowany na dłuższy czas. Wobec tego nie ma co, trzeba jechać na środek, tutaj zawsze się jakieś cele znajdą, dlatego poszukuję już pierwszego z nich. Pojawia się czołg Giesor, mam nadzieję, że go złapię, a tu niespodziewanie widzę, że coś się dzieje po prawej stronie, coś bardzo dobrego, ponieważ mam dwa czołgi w pozycji, gdzie ja jestem wyżej od nich, będzie mi łatwo do nich strzelać. Namierzony, wykończony IS-3-2 już w tej bitwie nie istnieje. No i ten Giesor, którego tam na górze widziałem, postanowiłem, że muszę zaryzykować, muszę jechać, mimo że wiem, że na plecach mam ISA 7 i go dopaść. Magazynek robi robotę, Giesor zostaje zniszczony i tak jak przypuszczałem, IS-7 po pierwsze mnie widzi, po drugie mnie ostrzela. Ale i tak się to opłaciło, dwa fragi już na początku bitwy. Przeładowanie i oczekiwanie. IS-7 pozostaje groźny, HP już mniej niż pół, natomiast mam nadzieję, że moi sojusznicy dojadą tam i przynajmniej go podświetlą, jeżeli go nie rozstrzelają.
Ostrożnie do przodu za budynek. To jest najważniejsze, aby teraz podjechać tak, żeby od tego Isa już więcej nie dostać. Mieć go cały czas pod kontrolą, ale żeby już od niego więcej pestek nie załapać. Minotauro się z nim pojedynkuje. Jadę cały czas ostrożnie. Mam nadzieję, że jeszcze gdzieś bok go strzelę. A jeżeli nie, to przynajmniej, że nie dostanę. Chłopaki tam podjeżdżają, jest ich kilku. Is jest moją kolejną ofiarą. Tak mi się przynajmniej wydawało. Chowa się, nie chce się pokazać, jedzie cała grupa naszych. Odpuszczam i jadę przed siebie. Myślę sobie, bardzo łatwo sobie z nim poradzą, przecież tam 4 czy 5 nasze czołgi wjechały. Być może uda mi się coś wysnajpić. Często oni się tutaj pojawiają w tej środkowej części mapki, gdzieś tam sobie krążą przy krzakach. Także trzeba korzystać z tego, że magazyn jest na fulla zapełniony pociskami. No i chwilka analizy, może coś się trafi, może nie, no tym razem się akurat nie trafiło. Jeżeli się nie trafiło, no to nie wiem, jak jeszcze ten IS-7 żyje, ale trzeba jechać po niego. Skoro sobie nie dali rady, może trzeba pomóc. Jest ich tam na tyle dużo, że się nie będę na razie tam pchał. Spróbuję go strzelić od boku. Wychylam się i czekam, może coś fajnego będzie, może się gdzieś pokaże. I pocisk niestety nie przebija pancerza. On się tak dobrze ustawiał i już tak długo tutaj żyje, że widać, że to nie jest jakiś ciemny gracz, ma jednego fraga też. Więc widać, że grać potrafi, widać, że się chować potrafi. Myślę sobie, że to nie ma sensu, trzeba jechać na jakąś bliższą odległość. Trzeba próbować kogoś tutaj znaleźć. Cofnąłem się, myślałem, że znowu pojadę tam snajpić, ale uznałem, że skoro się pokazują czołgi, które będę mógł zaatakować z górki, to warto z tego skorzystać. Wjazd na górkę. Cały czas szukam Isa, ale widzę, że Is już ucieka, z górki zjechał, odpuszczam i przechodzę teraz do ostrzału przeciwników, którzy kapują bazę. Nie wszystkie strzały niestety wchodzą, tak jak już to było widać nieraz, są strzały celne, są strzały niecelne. Magazynek ten nie jest super idealny, natomiast na pewno daje dużo radości. Trzeci frag na moim koncie i jak zwykle odwieczne pytanie, ładować czy nie ładować, jeden pocisk, ale widzę, że już nic z tego fajnego nie będzie. Ładuję sobie. Może po kolejnych kilkunastu sekundach coś się trafi, może kogoś wyspotują. Sytuacja bardzo wyrównana, bitwa bardzo rzadka w dzisiejszych czasach, żeby aż tak równo było, żeby po 10 było. I to daje szansę na to, że jeszcze dużo damage'a można zrobić. Jagoda otrzymuje kilka strzałów, niestety kilka celnych, kilka niecelnych. Ten magazynek już tak ma. W tej bitwie się o tym przekonałem nie raz, nie dwa i nie trzy.
Sytuacja wydaje się lepsza, choć nie dużo lepsza. W pobliżu przeciwników nie ma, trzeba stąd ruszać. Tutaj już w zasadzie snajpić nie ma po co. Także w przyspieszonym tempie udaje się, żeby być bliżej przeciwników, żeby jeszcze jakiegoś damage'a zrobić, ponieważ na razie ten wynik jest słaby. Bitwa wyrównana, przeciwnicy są, HP mają, więc trzeba działać. Zasuwam i kogo zobaczyłem? I zobaczyłem snajpera STRV na snajpie. Zastanowienie, jechać, nie jechać, narażać się, nie narażać, ale HP-ki są przede mną. Jest 252U, trzeba go gonić. Kapują bazę, jest szansa na ostrzał. Jadę, pomimo tego, że wiem, że STRV może do mnie strzelać, to jednak postanowiłem wszystko rzucić na szale i muszę dojechać jak najbliżej, żeby zadać wreszcie pewne strzały i się nie odbijać od przeciwników. No i tak właśnie tutaj robię. Wystarczy dobrze wycelować. Jagoda i 252U dostają elegancko. I tu trochę mnie w sumie zaskoczył 252U, bo trudno mi było go wykończyć tym ostatnim pociskiem, bo tak jakoś sprytnie uciekał, że musiałem dużo, dużo podjechać tutaj. Ale oczywiście to prędzej czy później musiało się stać. Czwarty frag na moim koncie. 13-12, lekka przewaga jest, magazynek ładuję, na pewno jeszcze w jakiś sposób go wykorzystam. Fullowe T-103, a na ogryzku już STRV. Teraz zostają dwa ciężkie kontra dwa niszczyciele. To nie ma sensu, żeby stać w bazie, ponieważ oni nas wysnajpią. Trzeba jechać, trzeba być jak najbliżej, mimo że już mam tylko 123 HP. Postanowiłem, że może mnie STRV nie wykryje. Podjeżdżam cały czas myśląc o tym, że się obróci w moją stronę. Na szczęście jakiś był przymulony, nie obrócił się, teraz się skapował, że jestem, a jak się skapował, to już tak już było za późno. Piąty frag na moim koncie, ponad 4000 damage'a zrobione i jeszcze jest szansa na coś więcej. Ja nie mam życia, 50 TP ma życie, on musi punkty wytrzymałości swoje poświęcić, niech tam sobie T-103 do niego strzela, jest wyspotowana, on zbiera, ja kończę ładować i ruszam. Przypatrzcie się, jak będzie wyglądała końcówka bitwy. Jeżeli macie ochotę na więcej takich bitew z moim komentarzem, to zapraszam, dajcie znać, wpisujcie pod filmikiem komentarze. Coś jeszcze postaram się wrzucić, bo bitew mam nagranych sporo. Także dzięki za uwagę, poglądacie sobie do końca i może jeszcze jakąś też, jak mi się fajną uda nagrać, albo z tych archiwalnych powtórek, to z komentarzem wrzucę. Cześć!